Siadłem i dopisałem to, czego tam brakowało moim zdaniem, po czym zadzwoniłem do maestra i on kompletnego amatora, który sam się kiedyś źle nauczył grać na gitarze, nie ma głosu i wtrąca się w nie swoje sprawy, przyjął do siebie do domu i zrobiliśmy coś takiego, co chcemy wam zaprezentować, z góry przepraszając za absolutny brak jakiegokolwiek profesjonalizmu i zdolności muzycznej.
I o to chodzi!
Mam nadzieję, że nam wybaczycie. A piosenkę znamy wszyscy.
Gotowy? Okej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Czy idą już z nami świadomi rodzice? Nie idą, nie widzę żadnego z nich. Czy idą strażacy, policja i szpicle? Nie idą, za wcześnie pozyskać ich. Co zrobić, by poszli za nami Polacy? My wiemy, walczymy, zbieramy ich. W rodzinie, osiedlu i miejscu pracy. Wołamy na Kalisz, wabimy ich.
Idziemy na wschód, bracia, kamraci, idziemy na wschód. Au, my na licznik groźny i tak zwyciężymy. Chodź, jest i ty.
Nas siła i Bóg nam sprzyja, zło nie zagłuszy nasz wielki zew. Ducha nie gaśmy, w kur pielęgnujmy, aż oddzielimy ziarno od plew. Czy idą już z nami żołnierze bez masek? Nie idą, nie widzę, to jeszcze nie czas. Czy polscy kibice zrzucili już pasek? Nie idą, jest fajnie, nie trzeba tam nas. Co zrobić, by poszli za nami Polacy? My wiemy, walczymy, zbieramy ich. W rodzinie, osiedlu i miejscu pracy wołamy na Kalisz, wabimy ich.
Choćby nam chcieli podesłać broń, choćby nam chcieli gena dać, my zaśpiewamy im tylko rozkaz, a jak trzeba będzie, to będzie prać. Bo nas jest siła i los nas trzyma. Ducha nie gaśmy,
Czy idą już z nami świadomi rodzice? Nie idą, nie widzę żadnego z nich. Czy idą strażacy, policja i szpicle? Nie idą, za wcześnie pozyskać ich. Co zrobić, by poszli za nami Polacy? My wiemy, walczymy, zbieramy ich. W rodzinie, osiedlu i miejscu pracy. Wołamy na Kalisz, wabimy ich.
Siostry, dziewczyny, bracia, brońmy dzieciątek ze wszystkich sił. One są teraz choćbyśmy mieli krew z żył.
Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci! Ręce precz od naszych dzieci!
Aż oddzielimy ziarno
Aż oddzielimy ziarno od plew. Aż oddzielimy ziarno od plew.
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć! Śmierć! Śmierć!
Brawo! Brawo!
Dziękujemy. Przepraszamy jeszcze raz.
Nie ma przepraszamy.
Nie, nie ma przepraszamy.
Więcej, więcej chcemy.
Jest.
Nie przepraszaj!
To chwileczkę.
Nie przepraszaj!